Hej, hej, witajcie na kanale Barwy Życia. Kasia wita Was serdecznie z Hamburga, właśnie w kuchni. <laughs> Dzisiaj zaczynam odcinek od gotowania obiadu. Brokoli, bo jest zdrowe, ziemniaczki i mam jeszcze tutaj gołąbeczki. Będzie dzisiaj pyszny obiadek, ale taki w sumie składany trochę. Lubicie brokoli? Bo ja uwielbiam. Mm. Jest świeżutkie, nie lubię jak już to brokoli takie mm, jest żółte i się rozchodzi, bardzo się sypie. Takie jest najlepsze i bardzo ładnie pachnie. Muszę tylko umyć i wstawić. Moja córka sobie zażyczyła słodkie ziemniaki, więc dodatkowo muszę jeszcze jej tutaj gotować, ale nie jest najgorzej. Mm. Przecież w jednym garku się gotuje, prawda? No właśnie. Moja mama całe życie zawsze gotowała obiady i do tej pory gotuje, bo twierdzi, że bez obiadu nie mogłaby żyć. To chyba przychodzi z dziada pradziada taka, nie wiem, reguła, że musi być obiad w domu. Moja prababcia tak robiła, moja mama tak robi. Ja staram się robić, chociaż nie zawsze mi wychodzi, bo jak późno wracam z pracy, no to już mi się nie chce gotować obiadu, wierzcie mi, że nie. I nawet mi się tego obiadu nie chce jeść, bo to już jest prawie kolacja, a nie obiad. A gdzie tu jeszcze ziemniaki jeść o szóstej wieczorem? Chyba sobie tego nie wyobrażam, ale nic. Dzisiaj w sumie odcinek będzie w kuchni, ponieważ um, od jakiegoś czasu zauważyłam pewne zmiany w tej kuchni i niestety muszę zadziałać znowu i moje błędy poprawić. Ja też popełniam, może nie błędy, ale niedociągnięcia. Zaraz Wam wszystko opowiem. Kaweczka już jest. I teraz muszę, wiecie co? W kuchni mam taki mały problem.
Bo mam okap i drzwiczki obijają się o ten okap. Chyba to każdy ma w domu, prawda, taki problem. Ja pamiętam, w moim starym mieszkaniu było identycznie, musiałam coś nakleić, bo ciągle obijały te szafki, właściwie nie obijały, one leciały bezpośrednio na ten okap i tylko było słychać buch, buch, nie? Jak jedna czy druga córka wzięła talerzyk z szafki i tylko słyszałam, jak leciało puch, puch na okap. Na dzień dzisiejszy jest to samo, no ale to nie jest nie jeden e, taki mankament tej całej kuchni, bo a, nie mówiłam wam, e, półeczka już jest zawieszona, późnym wieczorem e, zawiesiłam, jest już, pięknie tu wygląda, pasuje na herbatki, jest miodek polski, słuchajcie, polski miodek i pyłek kwiatowy. Pijecie pyłek kwiatowy? Nie wiem. W sumie ponoć jest bardzo zdrowy, odżywczy i daje takiego mega powera. Czasami jest on mi bardzo potrzebny, ale to chyba Wam mówiłam, jak byłam właśnie w tym markecie budowlanym, jak kupowałam ten regalik, nie wiem, półeczkę, że właśnie potrzebuję miejsce, dodatkowe miejsce na takie herbatki i w ogóle. Pierwsze co? Muszę zrobić właśnie tutaj y, tą szafeczkę z tym okapem. Co, przyniosłam sobie taki, nie wiem jak to nazwać, taką gumkę i coś takiego e, chyba było właśnie w tych karniszach z Ikei. Ja tego nie użyłam. Przyniosłam i myślę, że jak przykleję, to mm, nie będzie tak się obijało i nie będzie tego huku i mam nadzieję, że się szafka też nie obije i nie będzie żadnych śladów. Na dzień dzisiejszy no takie ślady mogą się pojawić po pewnym czasie, może nie od razu, ale po pewnym czasie, a tego nie chcę, bo są nowe, nie chciałabym, żeby były uszkodzone. Sprawdźmy, czy to da się przykleić. Właśnie, chyba wydaje mi się, że w tym miejscu będzie najlepiej, bo jest ten kant tutaj. Zaraz zobaczymy, czy to się da tutaj przykleić. Dobra. Jest, nie uderza. Jednak ta gumka tamuje te uderzenie i odbija. No i nie będzie tutaj potem śladów właśnie w tej szafce. A co najważniejsze, Boję się o tą szybę, że jak raz czy drugi walnie o, o ten y, okap, to po prostu szyba pęknie. Jestem przezorna, co albo za bardzo przezorna. Nie wiem, ale takie mankamenty niektóre trzeba szybko wyeliminować, bo potem jest problem. Kolejną rzeczą, którą w ostatnim czasie również zauważyłam, bo to wszystko wychodzi w praniu, dopiero jak się używa. Nie wiem, czy pamiętacie, kupowałam kiedyś, no nie kiedyś, bo to było kilka tygodni temu, w Temu takie właśnie półeczki. One w sumie są super, muszę przyznać. Trzymają tutaj, trzymam tutaj w nich woreczki, gąbeczki. No to nie jest niby ciężkie, ale powiem Wam szczerze, że ta półeczka już mi spadła. Mimo że przeczyściłam, odtłuściłam, to i tak te plastry, nie wiem, taśmy klejące nie trzymają tego. Nie wiem, czy te worki są za ciężkie, nie wiem, jaką e, wagę mogę w takie półeczki e, włożyć. Na dole mam takie ściereczki powkładane. Ta dolna półeczka mi jeszcze nigdy nie spadła, ale ta górna owszem. No mam tutaj jedzenie dla Leona i takie środki czystości. No i teraz pomyślałam, że użyję sobie tego sprzętu. Wwiercę się w te półeczki takimi małymi śrubkami, tylko boję się, żeby nie przewiercić się na zewnątrz. Mam nadzieję, że nie. Szukałam takiej małej śrubki, przyniosłam sobie już takie malutkie i może uda mi się to przymocować na, na fest, na mocno, żebym jak cokolwiek tutaj w to włożę, żeby mi nie spadało. Nagle otwieram szafkę, a wszystko leci. Ba! Czasami mnie to przeraża. Zobaczcie, jak to łatwo oderwać w sumie. To jest takie ruchome, no nie jest stabilne, muszę powiedzieć. Tylko chyba najpierw będę musiała dziurki nawiercić w tej płycie, a dopiero wtedy wkręcać, bo może być problem, bo ta płyta jest bardzo twarda, bo to jest ta M D F-ka, więc żeby nie uszkodzić niczego, nie ukruszyć, najpierw dziureczki, a potem śrubeczki. A jak się zrymowało fajnie, nie? I widzicie, ledwo zamieszkałam, a już muszę jakieś poprawki robić, nie? Ciągle coś. Czy to kiedyś się skończy? Chyba nie.
Aaaa! Zaraz wyrzucę. Wyrzucę. Pierwszy raz mi się nie chce śrubka wkręcić, nie wiem, o co chodzi. Ta śrubka mnie przerosła, zdenerwowałam się i stwierdziłam, że stare metody są najbardziej pożyteczne, więc użyję śrubokręta zamiast wkrętarki. Może będzie mi lepiej szło. Nie mówiłam od razu i po co nerwy? Czasami po prostu śrubokręt jest lepszy niż cokolwiek. Wkręcisz bezproblemowo, bezstresowo, bez komplikacji. A my ludzie uwielbiamy po prostu sobie komplikować życie, używamy jakichś narzędzi, musimy się ich najpierw z rok e, uczyć, jak w ogóle je obsługiwać. Sami sobie robimy problem. No, dziadkowie używali kosy, nie wiem, siekiery, kawałek jakiegoś dłutka i żyli i wszystko było zrobione na cacy. A my musimy mieć wkrętarki, u-, ulepszamy sobie życie. Nie wiem, czy to jest ulepszanie, czy utrudnianie. Zaczynam się zastanawiać. Bo tym zrobiłam od razu, a wkrętarką nie mogłam wkręcić, bo mi się ciągle gdzieś tam uciekało, tu, tam, siam. Może dlatego, że jestem kobietą. No dobra. Wybaczcie mi. <laughs> Półeczki już się trzymają. Mam nadzieję, że już nic je nie ruszy. Można bez obawy wszystkie woreczki, gdzie ja mam te worki wszystkie, powkładać. O, jeden, drugi, trzeci. Moje ściereczki z powrotem powkładać. Wy też ściereczki układacie? <laughs> Ja, czy ja jakieś, jakaś jestem inna? Sama nie wiem, ale lubię mieć porządek. Zresztą fajnie to wygląda, jak otworzę szafkę, nie widać tu jakiegoś rozgardiaszu, tylko po prostu wszystko jest ładnie poukładane. Chociaż e, z tym jedzeniem dla Leona to jest różnie, bo tego jest naprawdę dużo. Na szczęście nic się nie przebiło na drugą stronę. Na szczęście, nie? Sprawdzałam każdą śrubeczkę, czy czasami nie jest za duża ym, i żeby mi czasami nie wyszła. Ale wszystko jest ok. Półeczki wiszą.
Mój okap jest zabezpieczony. Ciekawe, co jeszcze wyjdzie w praniu. Różnie bywa, nie? Mam nadzieję, że nic innego. Jeszcze nie skończyłam tej kuchni, a już się zabieram za jakieś poprawki. Hmm. Dziwne. Praca zakończona. Teraz wystarczy tylko usiąść, zjeść obiadek i poczekać, aż się ściemni. <laughs> Tutaj w ogóle się szybko robi ciemno z tego względu, że ciągle pada i wiszą chmury na, tych, na tym niebie, nie ma słoneczka. Nie wiem, od początku roku jest tylko mgliście i mokro, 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 mokro. Jak to wygląda e, ogólnie? Czyli jak zaczynamy nowy rok e, z deszczem, tak go kończymy, czy macie jakąś inną tezę na ten temat? Mam nadzieję, że rok się skończy inaczej niż tylko deszczem. Wolałabym śnieg, mróz, lepszy humor wtedy przychodzi. A, nie zapomnijcie, możecie postawić mi wirtualną kawkę. Link znajdziecie w opisie mojego filmiku. Możecie mnie wesprzeć. Będę naprawdę zaszczycona, będzie mi niezmiernie miło. A ja już kończę. O, a, nie pokazywałam wam, nie? Moja córka upiekła brownie. Nie wiem, czy wiecie, to jest takie ciasto czekoladowe. Bardzo dobre, już prawie całe zjadła. Fakt faktem z paczki, ale postarała się, no nie? Ogólnie nie każde dziecko ma chęć coś upiec. Moja akurat znalazła taką chęć, miała po prostu chyba taki przypływ energii dobrej i mówi, dobra, to ja coś zrobię też dla mamy, nie tylko mama dla mnie. No, a co jeszcze? Muszę wam powiedzieć, że coś nie idzie tutaj temu mojemu biednemu um, senecio. Zobaczcie jego gałązki omdlały. Nie wiem, czy za dużo ma tutaj powietrza świeżego, czy ma za sucho. Będę musiała go chyba przesadzić i zobaczyć. No nie chciałabym, żeby mi padł, bo tak długo czekałam na to, żeby mieć taką roślinkę w swojej kolekcji, a tu nagle opadają mu liście. Nie? To można doznać jakiegoś szoku.
I znowu praca, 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 niekończąca się praca. Ale może i to i dobrze, przynajmniej się nie nudzę. Trzymajcie się, do następnego, cześć!